Witam, witam wszystkich w nowym roku dwa tysiące trzynastym. I myślicie, co ja tu wyprawiam teraz? Właśnie się przygotuję jechać na siłownię, wypiję hyperpompa i będzie pompa, ale dzisiaj będziemy robić nogi. Teraz trochę treningi zmieniłem, że robię takie krótkie przerwy, także trochę mniejszy ciężar, ale tak i tak dużo ciężaru, ale odpoczynku mniej, także pompa jest większa. Dobra, jeszcze, jeszcze jedna rozgrzewka, to będzie czwarty set taki, nie? Chłopaki, nogi trzeba pakować, żeby nie było tylko bicki duże, a nogi jak patyki. Nogi muszą być. O, man.